Siemanko, dzisiaj mamy pierwszego września, tak, nie pomyliłem daty, w końcu. E, No i jak zwykle jest środa, maintenance w Black Desercie. E, Standardowo zaczynamy omówienie od Pearl Shopu. E, W tym tygodniu mamy nowy skin do Wiz- nowy outfit do Wizarda. E, Mnie się całkiem podoba. E, Wydaje mi się, że to jest odpowiednik, b- był taki dla Witchki, tylko bez tych wszystkich pierdółek, które tutaj są, ale sam, a, sam ten strój był dosyć podobny, tak mi się wydaje. E, No i standardowo w pakiecie z innym premium outfitem e, i ze scrollami. E, Dalej, paczka artizjanek z kronami Valksami, no to, to już jest standard. Inna paczka, tym razem dwa razy większa, jak ktoś potrzebuje dwa razy więcej. Tutaj trzydzieści artizjanek e, za tysiąc osiemdziesiąt perełek, jakimś tam lekkim bonusem. Artizjanki, no to tak jak mówię, no to jest zawsze indywidualna sprawa. Ja nie jestem fanem ich kupowania, e, no ale jak to się kupuje, no to z-, co tydzień ma jakąś paczkę, nie, żeby coś tam sobie wybrać. E, W tym, e, w tym tygodniu, no właściwie to przez, przez najbliższe dwa tygodnie, e, mamy paczkę dwóch premium outfitów zamiast sześciu, e, z bonusem stu kronów. E, także to jest ewidentnie paczka nie na sprzedaż, tylko, e, kup i klikaj. E, dalej, mm, paczka dwóch takich, nie wiem co to jest, to jest, to jest jakiś rodzaj psa? A nie, to jest rodzaj psa?
Bardziej kota.
A, bardziej kota. No nie wiem, no dobra, no w każdym razie takiego oto peta. Nie mam pojęcia, jaką ma umiejętność, nie wiem, nie mam pojęcia, jakiego jest typu. No jest niby w przecenie, ale szczerze mówiąc nie polecam, są da-, znacznie lepsze pety. Jak ktoś chciał kupić pety, to powinien był je kupić tydzień temu, e, albo jak poprzednio był lisek w przecenie, albo jak był miś polarny. E, jak warto kupić pety, to wam powiem. E, tego moim zdaniem niespecjalnie warto, chyba że ktoś, no bardzo mu się podoba ten kotopies, co, czy cokolwiek to jest, to, to wtedy spoko, nie? Ale jakby nie jest on uży-, tak użyteczny jak inne pety. E, dalej, tutaj paczka, y, jedenaście zmianek, pięć prób na konia, w sensie pięć zabezpieczeń prób na konia, jakieś tam inne, y, itemy. Y, i tutaj pomoc do, mm, pomoc do, y, czy to w-, czy to jakiegoś wbicia, y, porządnego skilla, czy wbicia te, y, T dziewiątki. Y, całkiem spoko, może być, polecam, to nie jest takie złe. Chociaż, chociaż chyba to mi się bardziej podoba. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, z tych dwóch raczej bym polecał bardziej tą opcję.
Bo tutaj mamy za dwa tysiące perełek jedenaście zmianek, co prawda nie mamy kronów, yy, mamy mniej pierdółek, yy, ale też mamy dwadzieścia procent na, na kursera. Yy, to ogólnie jest bardzo dobre, bo zwykle samo jedenaście zmianek kosztuje, yy, kosztuje dwa i pół tysiąca. A to jest za dwa tysiące, mam jeszcze, jeszcze więcej. Mm. Także z tych dwóch no to bym wybrał to, no chyba że ktoś bardzo chce te wszystkie rzeczy, no to wtedy to też nie jest takie złe. Mm, dalej, kupon na wszystkie skille, żeby tam sobie wylewelować pięćdziesiąt procent taniej. Yy, kiedyś się nad tym zastanawiałem i generalnie jak, yy, dopóki byłem bezrobotny, to stwierdzałem, nie no, kto miałby na to wydawać pieniądze, nie? A kiedy zacząłem pie-, e, swoją pierwszą pracę, e, no to wtedy miałem takie, nie no, bardziej mi się opłaca z-, zrobić nadgodziny niż levelować, e, skille do konia, e, więc szczególnie jak teraz macie pięćdziesiąt procent off, to, to można to kupić. Chociaż, em, warto zaznaczyć, że stąd, że z tej paczki można sobie wziąć już w zestawie, e, i niedawno rozdawali jedną sztukę z jakiegoś eventu. Także jak ktoś tam gra, no to powinien mieć taką. No ale zawsze może mieć kilka koni, albo może się dopiero zacząć, to nie jest to taki zły, taki zły deal. E, dalej, tutaj jest Spirit Perfume Elixir za dwieście lojalitek, pięć sztuk. E, dziennie można to kupić. No i tutaj mam takie bardzo mieszane uczucia, bo generalnie pe-, perfumka daje pięć do kryta, trzysta hapsów i chyba trz-, nie, chyba pięć regeneracji, e, many, czy jakiegokolwiek tam źródła tego, mm, te-, tego do używania skilli, e, na hita. E, no pięć kryta macie z jedzenia i drota. W związku z tym da-, robicie dla trzystu hapsa i regeneracji many. Czy regeneracja many jest wam aż tak potrzebna? No to już musicie określić, no to już jakby sami musicie to określić. Jak wam nie jest potrzebna, to moim zdaniem Perfume of Courage jest znacznie lepszy. Także taki, taki średni. Gdyby to było Perfume of Courage razy pięć, no to byłoby świetne, nie? E, dalej, Horse Gear kategorii trzydzieści procent off. Jak ktoś nie ma outfitu, e, no to bardzo polecam. E, Mount Mist kategorii, e, dwadzieścia procent off, to chyba będą jakieś tam rzeczy pokroju, mm, brand, tego itema do brandowania konia. E, i co tam jeszcze będzie? Może jakieś resety, resety breedów. Nie jestem, nie jestem pewien, co tutaj będzie po prostu, ale dwadzieścia procent off, więc jak ktoś potrzebował coś z tego, co będzie dwadzieścia procent off, to polecam, nie? E, tym bardziej, że jeżeli to jest to, co myślę, to na to rzadko jest promocja. Także szczególnie na resety breedów, no na to, no to bardzo, bardzo rzadko jest promocja.
E, dalej, e, na, przez dwa tygodnie e, Tamer Water Lily Premium Set będzie dwadzieścia procent off i Hashashin e, tutaj będzie miał e, zamiast armor i glovesy, to będzie miał armor, glovesy i shoesy. W sensie shoesy będzie można zm-, mm, no, w sensie jak był set, no to będzie miał teraz więcej partów, więc będzie można lepiej to kustomizować. E, zmiana, no, jakby ja jestem zawsze za tymi zmianami, bo one dodają tej, tej możliwości kustomizacji. E, szczerze mówiąc, trochę się zdziwiłem, jak w ogóle pierwszy raz powstał set, który nie był w pełni kustomizowalny, bo chyba wszystkie sety, które były na start w wersji europejskiej, miały wszystkie cztery party. Hełm, zbroje, shoesy i glovesy, nie? E, jak dodali jakieś tam łączenie, to ja się trochę zdziwiłem, no ale skoro tak, skoro tak chcieli, no to, mm, to tak jest. Teraz widzę, że w niektórych outfitów, outfitach to, e, rozdzielają. Dobra, dalej. E, to już było, ale kiedy to było? E, tu, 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 tu. A, bo to w piątek wrzucili, no właśnie. E, napisali, jakie outfity do, e, będą, e, dodawane w czerwcu. I teraz tak, pierwszego czerwca dostał Wizard, czyli dzisiaj. Za tydzień dostanie Rangerka, za dwa tygodnie Kunoichi, e, za trzy tygodnie Musa i za cztery tygodnie dwudziestego dziewiątego dostanie Sorceress. Nie wiem, co to są za outfity, ale mam nadzieję, że mi się spodoba, chociaż pewnie i tak nie kupię, bo i tak mam swoje ulubione, ja nie lubię się przebierać. E, dalej. Jest event konny. Mm, przez dwa tygodnie. E, będzie zwiększony training i mount exp o pięćdziesiąt procent. E, I jest zwiększona szansa, że podczas breedowania albo exchange'owania dostanie się konia wyższego tieru. E, te generalnie event ten już się powtarzał, on jest mega spoko. E, tutaj macie wyjaśnione, jak tutaj wystawiać konie, jak je tutaj exchange'ować, jak je breedować, co tutaj chodzi i tak dalej. E, dalej, druga część tego eventu też już, to też już było, ale, ale powiem. E, generalnie jest coś takiego jak Flower of Oblivion i Flower of Oblivion się zdobywa podczas oddawania koni na przynajmniej piętnastym poziomie, e, za pięćdziesiąt procent hajsu, więc to nie jest takie złe, no bo na markecie tam dostajecie siedemdziesiąt procent. E, I te Flower of Oblivion są potrzebne do T dziesięć. I teraz będzie się ich dostać po prostu więcej, e, przez okres eventu. No nie jest to aż tak znacząco więcej, ale zawsze jakiś plus. Plus jeszcze jest jedna rzecz, a, ale to, a, bo to jest moment. Co tutaj, co oni tu zrobili?
September piętnaście to jest September piętnaście dziewięć przecinek piętnaście, o co chodzi. Zakładam, że też to będzie do piętnastego, że tu się walnęli po prostu. E, będzie dodatkowa nagroda, bo e, Flower of Oblivion dostaje się zawsze, tylko po prostu mniej. A teraz będzie jeszcze Imperial Training Delivery Invoice. E, dodatkowo za oddawanie koni. I no im wyższy tier, to tym oczywiście więcej. I te, te, te cosie można wymieniać na różne przedmioty. Mm, na to nie polecam. E, na to raczej polecam. Na to podobno też się opłaca. Chociaż y, tutaj się tro-, znaczy powiem tak, jak wam nie zależy na konkretnie tę ósemce, to to się generalnie opłaca, bo nie musicie łapać konia wtedy. To jest generalnie nie takie złe, bo Granvere jest dosyć dobrym armorem, więc możecie sobie po prostu zrobić taki komplet, a tam macie tę ósemkę, nie? Za, za trzysta sześćdziesiąt ty, tych itemów. E, tutaj warto zwrócić uwagę na to, że ten event się dosyć często powtarza. Ostatnio ten event był około pół roku temu, czyli no dobra, no to może nie aż tak często. Mi się kojarzy, że on właśnie był pół roku temu, ale to nie jest tak źle i jeżeli kiedyś tam byście na przykład zebrali dwieście tego, no to podczas kolejnego eventu możecie zdobyć sto sześćdziesiąt i wtedy już macie trzysta sześćdziesiąt, nie? Czy jakoś tam. W sensie zostaje wam to do kolejnego i, i ja to, ja to tam zbieram to, czego nie wykorzystuję. Dobra, dalej. Jest event. I teraz tak. Event polega na tym, że tutaj macie jakieś zdjęcia, to konkretnie cztery zdjęcia. I to są G M-owie, którzy są w różnych miejscach i musicie, i waszym zadaniem jest zrobić zdjęcie w tym samym miejscu. Z tym, że yy, tutaj event jest to ten forumowy, więc musicie zrobić posta. Tutaj macie konkretne szczegóły. I dziesięć osób, k-, które zrobi wszystkie poprawnie, dostanie Blessinga Kamasyl, nie, Old Moona na siedem dni i, y, Classic Outfit je-, jedną sztukę. A wszyscy, którzy przynajmniej jedno dobrze zrobią, to dostaną Old Moona jeden dzień i dwa Premium Elixir Boxy. Mm, nie wiem, czy ja powinienem w ogóle zgadywać, co to jest. Yy, wydaje mi się, że, że nie, bo bym wam zaspoilerował, albo bym jeszcze się pomylił, to było, to jeszcze bym was w błąd wprowadził. Także no, tutaj ma, tu event nazywa się Find the G Ms. Jak chcecie, no to, to po prostu poszukajcie G M-ów i, i zróbcie zdjęcie. W sensie tych G M-ów tu nie będzie, po prostu musicie zrobić zdjęcie, tak przynajmniej z tego, co rozumiem. Dobra, ostatnia, ostatnia rzecz, yy, patch noty. Yy, no tutaj będzie ciekawa rzecz, ale to zaraz.
Mm, tutaj. E, wreszcie wprowadzają, bo już zapowiedzieli, że to wprowadzą, ale jeszcze tego nie było. Będzie napisane Unknown Adventure, jak macie kamuflaż. E, I w związku z tym kamuflażem można teraz zmieniać na krony. Mm, czterdzieści... E, sorry. czterysta dwadzieścia y, kronów za pełen set z Awakening Weaponem. Awakening Weapon osiemdziesiąt cztery y, krony, więc jeżeli tam nie macie, no to wtedy to będzie trzysta pięćdziesiąt sześć kronów. Y, dalej, dalej, z ciekawszych zmian. Y, tutaj uprościli trochę questa na, na Odylicie. E, Tutaj u Rubina można jakieś knowledge zdobyć ze Silvera, e, tego Rubina w Calphionie, tam na północ od Storage'a. Dodali nowe questy do zdobywania, e, zdobywania tego proszku do pen biżuterii. I teraz tak, no moim zdaniem jest to jedna z lepszych zmian, które zrobili, bo teraz będą różne nowe questy, mianowicie tak, dodali zabij trzy tysiące dowolnych mobów, E, zrób Atoraxiona Elwianowego, zrób Atoraxiona tego zwykłego, zabij dwa tysiące kaktumów, zabij tysiąc pięćset po-, potworów w Shirkhanie w dzień, albo zabij dwa tysiące w Tshira Ruins. No szczerze mówiąc to nie wiem, czy tysiąc pięćset jest, jest jakoś sen-, znaczy wydaje mi się, że to będzie się bardzo długo robić, te tysiąc pięćset. E, z tego co pamiętam, tam grupki nie są jakieś takie bardzo przyjazne. E, to też mi się wydaje niespecjalnie fajne, ale to jest, to jest bardzo spoko, ale plus tych wszystkich questów i tak jest taki, że jak ktoś wa-, z was potrzebuje pota, znaczy party do pota, to po prostu może zrobić sobie tego questa. Jak ktoś z was robi elwianowe spoty, no to wtedy robi po prostu trzy tysiące mobów, co prawda trzy tysiące mobów, to tam potra-, to tam z dwie godziny to na spokojnie spędzicie, e, ale zawsze jest to opcja. E, no i zrobienie Atoraxiona, no według mnie też jest to spoko dodatek. E, trochę motywacji, żeby robić tego Atoraxiona, bo tak nie wiem, ja zrobiłem go dwa razy. E, i jakoś tak nie mogę się zebrać, ale to głównie przez to, że nie bardzo mam ludzi. A ostatnio jak chciałem się zebrać, to zapomniałem, że nie mam Fevera i, i nie mogłem iść. <laughs> Mm, oczywiście wszystkie dają wam dwa proszki, bo to są questy na zabijanie. E, dalej, dalej, dalej. E, tutaj są jakieś zmiany odnośnie nodów T jeden. E, mianowicie te jedynki będą miały limit accuracy, accuracy rate limit, e, i limit resistów. Z tego co rozumiem, to chodzi o e, te resisty na C C-ki. Tylko tak szczerze mówiąc, To mi się wydaje, że jest to zła zmiana. W sensie, ale Resistance Limit powinien być chyba podwyższony, powinien być jakiś wysoki, bo jeżeli on jest niski, to wtedy ludzie dostają często ceceki, a w związku z tym, że często dostają ceceki, to często leżą na ziemi, nie mogą nic robić i czekają, aż zginą. No nie wiem, no ja to tak widzę, no ale... Ale może ja, ja jakoś źle myślę. Yy, dobra, generalnie Conquest Wary w mediach i Walencji też będą miały accuracy limit. Yy, ale to w ogóle ten accuracy limit jak na Conquest War jest strasznie niski, bo ja, jeżeli dobrze pamiętam, mam siedemset dziewięćdziesiąt bez jednego Gene Vipera, bo mi ostatnio wypadł. Jakoś tak. W związku z tym te siedemset osiem czy siedemset szesnaście daje mi się dosyć małe. Dalej. Jak macie Calpheon, Medię i Walencję, no to tam są takie bramy, no to one będą miały zwiększone durability. No ja nie gram Conquest Waru, więc nie wiem, czy to było potrzebne, czy nie. Były jakieś, nie wiem, jak to się czyta, flimsy, wooden fence i flimsy barykady. I one będą miały inny wygląd. Generalnie nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Jestem trochę confused. Nie wiem, czy z tego się w ogóle korzysta. Chyba nie, bo bym raczej wiedział, że to coś takiego istnieje. Także whatever. <laughs> Dobra. Jak macie sobie wyświetlanie tego, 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 co klikacie na ekranie, no to dodali X i Z. Szczerze mówiąc, ja się dziwię, że to tak późno dodali. No to powinno być, no nawet od początku to mogło być, bo zawsze był X i Z, tylko wcześniej to nie służyło do używania Rabamów, tylko do dawania i pochłaniania Black Spirit Rage'a, no ale dodali to dopiero teraz. Myślę, że to jest dobra, potrzebna zmiana dla streamerów, w sensie jak ktoś, jak ktoś jest streamerem albo jak ktoś ogląda jakiegoś streamera. Dalej, coś, co wydaje mi się, że to już było. W General Mist macie Close U I when hit. I no to po prostu sprawia, że zamknie wam U I, kiedy zostaniecie hitnięci. No spoko, jak, spoko, żeby nie zginąć tak po prostu, nie? Jak tam jesteście na jakimś markecie czy czymś tam. Mm. Dalej. Jak macie, jak jesteście w tym, w rezydencji, to możecie, wy, to możecie sobie włączyć opcję, czy macie widzieć durability przedmiotów, czy nie. Dalej, część itemów, tutaj jest ich konkretna lista. Możecie sobie zatrzymać, ale tak w skrócie jest to prawie wszystko na penie, wszystkie Fallen Gody i Tety, Deboreki, Revived, Nekla, tego Distortion, Ethereala i Turos Belta.
Te wszystkie itemy, one nie wchodzą od razu na market, tylko z piętnastominutowym opóźnieniem. I będzie nowa zakładka In Registration Queue, gdzie będzie można po prostu sprawdzić, kiedy dany przedmiot został dodany, w związku z tym będzie wiadomo, kiedy, kiedy będzie można go kupić. Dalej, teraz jest zmiana chyba ostatnia, tak, ostatnia zmiana, którą będę omawiał i jednocześnie moim zdaniem najciekawsza. Mianowicie, no co prawda nie mamy D L S S-a, ale mamy, to się nazywa A M D, o, nie ma tej pełnej nazwy. Dobra, to jest ten odpowiednik D L S S-a do A M D. A, to jest A M D Fidelity F X Super Resolution. O, to jest to coś. I teraz tak. W przypadku D L S S-a było to tak, że Nvidia miała swoją jakąś farmę kart graficznych, których pewnie wyprodukowali nadmiar, albo im się nie sprzedały, albo, albo nie wiadomo co. I oni uczyli sztuczną inteligencję, te sieci, te, no, sieci neuronowe, jak tam powinien wyglądać obraz w wyższej, wyższej rozdzielczości, kiedy dostaną w niższej rozdzielczości. Wymagało to co prawda użycia rdzeniów, oni to nazwali rdzeniem i tensor, no i to sprawiało, że mogły tego używać tylko karty, które miały te rdzenie tensor, ale działało to bardzo dobrze. A M D co prawda nie ma swoich rdzeni tensor, ale również ma tego typu technologię, tylko że ta technologia ma jeden zasadniczy plus. Mianowicie nie wymaga ona rdzeni tensor i działa ona na, przez to na większości kart graficznych, również od Nvidii. Zaraz tutaj pokażę, jakie karty to są. Technologia nie działa w ten sam sposób, ale również zwiększa klatki, tak jak D L S S zwiększało klatki, to, to też będzie zwiększać klatki. Ja osobiście się spodziewam, że gorzej, że to, że to będzie działać gorzej niż D L S S, no ale jest to, ale D L S S też już ma z-, chyba już trzy lata, jeśli się nie mylę, albo d-, nie wiem, z dwa i pół, trzy lata, a to, to ma ki-, kilka miesięcy zaledwie. Yy, więc trzeba będzie zobaczyć, jak, co z tego wyjdzie, ale jakby tak czy siak, my jako konsumenci mamy teraz opcję na zwiększenie klatkażów B D O. Yy, tak naprawdę bardzo niskim kosztem, bo wystarczy, że włą-, że klikniemy parę opcji w settingsach. E, Funkcja, no tutaj napisali, że właśnie nie do końca zrozumiałem, jaki jest tego, jaki jest sens tego zdania, bo to zdanie moim zdaniem sugeruje, że musi być remaster, ale tutaj pokazali na ultra.
Ja od siebie dodam, że prawdopodobnie jak macie ustawienia low, to po prostu wam nie będzie sensownie działać. Tylko to musi być jakieś tam jakieś tam wymaganie musi być, żeby to wyglądało, w sensie ten obraz wynikowy musi być musi być jakiejś tam jakości, tak? I może to o to chodzić, że, że nie chcę, że no tutaj będzie działać pewnie na jakimś remastered, ultra, może jakimś very high, a jakby ustawicie low, to to mo może nie działać. Mm. Teraz tak, jak wejdziecie sobie w opcję, nie, to będzie ta sama zakładka. To jest chyba ta sama zakładka, tylko niżej. E, Tam jest taka zakładka upscale. E, Not applied, no to po prostu wyświetla wam jeden do jednego. W sensie, jeżeli ma wam wyświetlić dwa miliony klatek, to wam renderuje dwa miliony klatek. Upscale to wam renderuje mniej niż dwa miliony klatek, a wyświetla wam dwa miliony klatek, ale jakby część pikseli, przepraszam, co ja powiedziałem, nie klatek, tylko pikseli, dwa miliony pikseli, a nie klatek oczywiście. No to tutaj w tym wypadku renderuje wam mniej pikseli i wypełnia braki do tych dwóch milionów jakimiś powtórkami pikseli. Nie działa, znaczy działa to dosyć, znaczy zależy jak na to spojrzeć, no nie jest to jakieś super, jeżeli chodzi o wygląd, ale jego użyteczność pod względem tego, że to działa i po prostu jest więcej pikseli, no to, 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 to działa, nie? I będzie trzecia opcja A M D Fidelity F X Super Resolution jeden zero. Yy, I tutaj będą cztery opcje. Yy, jeszcze tutaj trzeba będzie sprawdzić, yy, co, jak, jaki tam będzie dawać klatkaż, ale ja się spodziewam, że najlepiej będzie korzystać z Balanced albo Quality. Przynajmniej, przynajmniej tak było w D L S S-ie, że te Balanced i Quality raczej, raczej były najbardziej optymalne. Czyli te opcje środkowe. Performance tutaj widzimy, że z osiemnastu klatek na Ultra Mode zwiększył do pięćdziesięciu, a Ultra Quality zwiększył z osiemnastu do dwudziestu siedmiu, czyli nawet opcja, która idzie na jakość, a nie na, a nie na częstotliwość, daje tutaj jakiś rezultat, a ta opcja na, na, na częstotliwość no daje tutaj bardzo dobry rezultat. No ale to w przypadku Ultra Mode'a, gdzie w ogóle bardzo mało kart graficznych jest w stanie to wyświetlać jakiejś sensownej wartości, no to prawdopodobnie była jakaś dziesięć sześćdziesiąt, e, bo mniej więcej tyle miałem, ja miałem na tej dziesięć sześćdziesiąt poprzedniej. No, także ogólnie jak macie op-, jak będziecie mieli opcję, to polecam wam to włączyć i przechodzimy do tego, które karty mają taką opcję. Yy, są to tak, yy, karty A M D z serii sześć tysięcy, pięć tysięcy M, yy, sześćset, yy, desktopy, które mają, yy, Ryzena z Radeonem jako zintegrowaną grafikę. E, dalej mamy kartę Nvidia z serii dwadzieścia, czy jakieś tam dwadzieścia sześćdziesiąt, dwadzieścia, e, siedemdziesiąt i tak dalej. A M D Radeon sześć tysięcy w wersji mobilnej, e, A M D Radeon siedem grafik, nie, nie jestem pewien, nie jestem pewien co to, co to, co to są za, co to jest za seria. E, tutaj Radeony R X pięćset, e, Ryzeny mobilne z tymi Radeonami, e, graf-, no, chipami graficznymi tymi zintegrowanymi z procesorem mobilnym, e, kartę Nvidia serii szesnaście, czyli tam szesnaście sześćdziesiąt i szesnaście pięćdziesiąt, włącznie z superkami i T I, A M D Radeon serii pięć tysięcy, A M D R X Vega, e, A M D Radeon R X czterysta osiemdziesiąt, siedemdziesiąt i sześćdziesiąt. Tutaj konkretnie, konkretnie te, te trzy modele. E, R T X serii trzydzieści, no i, e, kartę Nvidia, e, z serii dziesięć, czyli tam dziesięć pięćdziesiąt Ti, dziesięć sześćdziesiąt i tak dalej, nie? E, tutaj, e, zakres kart jest duży, no, no głównie, głównie są to karty A M D, ale jest to technologia A M D, e, a karty Nvidia no tutaj są z czterech ostatnich wydań. E, z tego co kojarzę, to karty z serii dziesięć, e, znaczy w kartach z serii dziesięć jest właśnie dziesięć pięćdziesiąt Ti i dziesięć sześćdziesiąt, a to są, e, jedne z najbardziej popularnych kart graficznych wśród graczy. Tam chyba obok, e, Radeona czterysta osiemdziesiąt albo pięćset osiemdziesiąt, tak mi się kojarzy. Ym, tam według Steama, nie? To ja, ja to mówię, no bo jakby tam, tam najlepiej, tam najłatwiej zobaczyć jakieś dane. Ym, ale mówię, to tak, to tak z pamięci mówię, no i to patrzyłem pół roku temu, no ale nie, nie wiem, jak się zmieniło, kiedy tych kart graficznych nowych <laughs> praktycznie gracze nie dostawali. Ym. Na pewno są to bardzo popularne modele, e, na pewno dużo, duża część graczy po prostu znajdzie, e, znajdzie się w sytuacji, że będzie mogło to odpalić, e, i to się ceni. Mm, tutaj fajny ruch ze strony A M D. E, no a ze strony Nvidia no akurat się nie dziwię, no bo tam to technologia po prostu działa inaczej, więc A M D musiałoby też mieć w swojej ofercie karty z tymi innymi rdzeniami. No a pewnie Nvidia nie chce się tak, tak dzielić, dzielić tą technologią. No dobra. No to to by było na tyle w tym omówieniu. Trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień. Cześć!